Dzisiaj będzie krótko. Powiem tylko o tym, dlaczego twoja najważniejsza teza przeciw protestantom i cała twoja działalność jest śmiechu warta i dlaczego została obalona. Czytam Apokalipsę, rozdział drugi, wersety dwanaście dwadzieścia dziewięć. Aniołowi kościoła w Pergamie napisz. To mówi ten, który ma miecz obosieczny, ostry. Wiem, gdzie mieszkasz, tam, gdzie jest tron szatana, a trzymasz się mego imienia i wiary mojej się nie zaparłeś nawet we dni Antypasa, wiernego świadka mojego, który został zabity u was, tam, gdzie mieszka szatan. Ale mam nieco przeciw tobie, bo masz tam takich, co się trzymają nauki Balaama, który pouczył Balaka, jak podsunąć synom Izraela sposobność do grzechu przez spożycie ofiar składanych bożkom i uprawianie rozpusty. Tak i ty także masz takich, co się trzymają podobnie nauki Nikolaitów. Nawróć się zatem, jeśli zaś nie, przyjdę do ciebie niebawem i będę z nimi walczył mieczem moich ust. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Zwycięzcy dam manny ukrytej i dam mu biały kamyk, a na kamyku wypisane imię nowe, którego nikt nie zna oprócz tego, kto je otrzymuje. Aniołowi kościoła w Tiatyrze napisz. To mówi Syn Boży, ten, który ma oczy jak płomień ognia, a nogi jego podobne są do drogocennego metalu. Znam twoje czyny, miłość, wiarę, posługę i twoją wytrwałość. I czyny twoje ostatnie liczniejsze od pierwszych. Ale mam przeciw tobie to, że pozwalasz działać niewieście Jezebel, która nazywa siebie prorokinią, a naucza i zwodzi moje sługi, by uprawiali rozpustę i spożywali ofiary składane bożkom. Dałem jej czas, by się mogła nawrócić, a ona nie chce się odwrócić od swojej rozpusty. Oto rzucam ją na łoże, a tych, co z nią cudzołożą, w wielkie utrapienie, jeżeli od czynów jej się nie odwrócą. I dzieci jej porażę śmiercią, a wszystkie kościoły poznają, że ja jestem ten, co przenika nerki i serca. I dam każdemu z was według waszych uczynków. Wam zaś, pozostałym w Tiatyrze, mówię, wszystkim, co tej nauki nie mają, tym, co, jak mówią, nie poznali głębin szatana. Nie nakładam na was nowego brzemienia. To jednak, co macie, zatrzymajcie, aż przyjdę. A zwycięzcy i temu, co czynów mych strzeże do końca, dam władzę nad poganami. A rózgą żelazną będzie ich pasł, jak naczynie gliniane będą rozbici, jak i ja to wziąłem od mojego ojca i dam mu gwiazdę poranną. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Wnioski. W roku około sześćdziesiątym ósmym naszej ery żaden Linus nie miał władzy nad kościołami w Azji Mniejszej. W kościołach tych funkcjonowały nauki niezgodne z Ewangelią, takie jak nauka Balaama i objawienia Jezabelyjne. Mało tego, Jezus sam zapowiada walkę z głosicielami tej nauki i sam zapowiada, że da sposobność do cudzołożenia z tą Jezebel i jej nowymi objawieniami. A rozłamy, jak jest napisane, muszą przyjść, żeby się okazało, kto prawdziwie jest uczniem.
Jednak widać, że i w Pergamonie, i w Tiatyrze da się znaleźć drogę do zbawienia. Ale nasze kościoły, o których mówisz, że są ich tysiące i w świetle prawa państwowego faktycznie tak jest, z reguły nie powstają w wyniku rozłamów. Kościół baptystyczny nie ma centrali i w świecie prawa jest tych kościołów tysiące, ale nas prawo państwowe nie interesuje, tylko Królestwo Niebieskie, które nie jest z tego świata. Do tej pory nie dostałem wyjaśnienia żadnych pokrętnych, karkołomnych argumentów, które by potwierdziły, że w siedmiu kościołach z Apokalipsy była tylko zdrowa nauka. Mieliście swoją okazję, więc nie mówcie, że ostały się trzy tezy Bonaventury, ale stoi też jeszcze jedna Alberta. Wszystkie tezy Alberta upadły. I jeszcze jedno. Mówienie, że prawdziwy Kościół poznaje się po tym, jak wygląda jego widzialna struktura, jest żałosne. Twoja najważniejsza teza jest przejawem najwyższego ignoranctwa, bo skupiasz się na zewnętrznej stronie misy, a ignorujesz wewnętrzną. Jak typowy obłudnik, co myśli, że się sam zbawi, bo zachowuje prawo. Prowadzisz ludzi do papieża i promujesz na kanale film Piotra Mrotka, na którym on wiesza psy na papieżu. Ślepy przewodniku ślepych. Najpierw doprowadź do jedności sam siebie, bo twierdzisz, że Franciszek jest Kefasem, tak jak Maciej był Judaszem. Manipulujesz wersetami i wymyślasz własne, o czym już mówiłem. Jeżeli czytasz, że Piotr został wybrany, to czytaj dalej, bo jest też powiedziane do czego. Nie zmyślaj, kłamczuchu. Ty mnie zapraszasz do jedności? A co ja z tobą mam, synu szatana, ojca kłamstwa?